Oglądany z wysokiego brzegu widok leniwie rozlanej rzeki, zatopiony w mglistym świetle zmierzchu, ma już charakter zupełnie subiektywnej, impresyjnej wizji malarskiej, dalekiej od realistycznej drobiazgowości opisu rzeczywistości. Artysta świadomie syntetyzuje formy, ogranicza ilość szczegółów, które nie mają znaczenia dla ekspresji dzieła. W ten sposób zbliża się do malarstwa abstrakcyjnego, tworzy obraz, w którym pejzaż zyskuje wymiar właściwie już prawie nierealny. Dzięki wspaniale zharmonizowanej tonacji barwnej, zgaszonych szarości, fioletów, różu, Chełmoński osiągnął wrażenie ciszy i spokoju. Majestatyczny widok Dniestru w nocy skłania do kontemplacji, do snucia wrażeń i marzeń związanych z pejzażem, z jego symboliczną wymową.